Witajcie, pancerniacy! Dzisiaj na celowniku mamy Shermana Jumbo z 7 szóstką. Czołg ciężki z czwartej ery na 6-3. Powiem wam, kocham ten czołg, naprawdę. I on jest wyśmienity, naprawdę, bo chodzi o to z tym czołgiem, że niby to jest Sherman, więc mobilność jest mech, ale pomimo, że on nie jest jakoś super szybki, on bardzo szybko do tej prędkości się rozpędza. Jego prędkość maksymalna to jest 35 km na godzinę. No do tyłu już jest trochę lipa, no bo do tyłu jest 5, nie? Ale fajnie, mobilny jest ten pojazd bardzo. Fajna mapa się w ogóle wylosowała. Jadę za tym Centurionem. Akurat z kolegą grałem, on tym Centurionem jedzie. Ja jak zwykle moją strategią przez miasto nie pcham się na punkty. Akurat na tej mapie. Ja na tej mapie zawsze tutaj tak sobie jeżdżę. No, ten czołg też nie jest jakiś super drogi, nie? Jakby 155 tysięcy srebrnych lwów musicie wydać, żeby go zdobyć. A expa on wymaga 46 tysięcy. Nie wiem, czy to jest jakoś dużo. Myślę, że w tej grze w ogóle nie ma czegoś takiego jak dużo czy mało. Nie, dobra. Mało jest, gdy jest coś w poddrzewku, to wtedy naprawdę jest mało, ale dużo, dużo to topki według mnie. To jest taka norma. Według mnie bardzo warto jest sobie nabyć ten czołg. Nie każdemu on się spodoba, ale jest fantastyczny. I tak, jest to czołg ciężki, Sherman Jumbo. Ma nawet fajny pancerz, wam powiem, bo jarzmo działa w tym pojeździe. O, Tiger, fajnie. Jarzmo działa w tym pojeździe, no, jest nieprzebijalne praktycznie dla pojazdów, które spotykacie na swoim bijarze. Będziecie mieli problem, kiedy wam wyjedzie taki jak Tiger, on wam się przebije, ale nawet Tigery 2, one się mogą nie przebić, nie? Jakby ktoś nie wiedział, Ferdynandy mają te same działo co Tigery 2, więc nie ma się czego obawiać. Też front też nie jest aż taki zły, bo na froncie macie 101 mm pancerza około, pod kątem około 49 stopni. To jest wystarczająco zdecydowanie, macie tam efektywność 170. Jedyne, co was będzie mogło przebić z takich niemieckich dział na tym bijarze, na którym jesteście. No, wyjedź. O, pięknie. Tiger 2 zniszczony. To jak wam wyjedzie Pantera, to Pantera jest rzeczywiście w stanie... I kolejny frag, już trzeci. Z bliska was ta Pantera przebije, ale to prawie że z przyłożenia. Może tak maksymalnie 100 metrów. Potem już wszystko się odbija.
I to, co jest ważne, w Shermanie Jumbo, nie możecie się tym nigdy kątować. Kątowanie się to jest skazywanie siebie na śmierć. Bo wieża po bokach jest naprawdę potężna, ciężko, żeby was tam coś przebiło, jak ją lekko skontujecie. Nie ma sprawy, nie? Ale jak skontujecie podwozie, to będzie już lipa, bo bok ma 76 mm, ale tylko ta górna część. Dolna ma 38. Lekko skontujecie, tak jak ja tutaj, i już jesteście normalnie przepenetrowani. No i jeszcze macie port karabinu maszynowego. W port karabinu maszynowego od frontu się wszystko wstrzeli. Tylko najpierw musi się tam coś wstrzelić. Dlatego mam krzaki, żeby zakryć ten punkt. I czasami to myli właśnie moich wrogów. Strzelają obok. Nie mamy niestety tutaj w nim granatów dymnych. I pyk. Niestety tutaj nie pykło. I zobaczcie, pyk, jarzmo działa. Wszystko na siebie przyjęło pięknie. I tutaj jedynka go załatwił. Tiger. Tutaj specjalnie tą wieżą trochę skontowałem. Nie mamy dymiaków, ale mamy pociski dymne. Ja ich nie używam. W ogóle to działo jest naprawdę całkiem spoko. Bo to jest 7,6, 147 mm penetracji. To nie jest jakoś szałowo. Ale z pancerzem jest to połączenie bardzo znośne. Jeszcze jak gramy przeciwko Niemcom, którzy no nie mają tego pancerza jakoś super wyśmienitego, no to łatwo jest ich zabijać, jak się wie, gdzie strzelać. Jak tym grać w sumie? Ciężko stwierdzić. Ja się tym zazwyczaj pcham gdzieś do miasta. Ja ogólnie zawsze wszystkim się pcham do miasta. Coś jest na snajpienie jak Tiger. Nie, tam ciul z tym, do miasta jadę, co mi tam. Znaczy, <laughs> ja zawsze się respię tym jak Tigerem, mówię sobie, dobra, będę tym razem snajpić. Mija 2 minuty meczu, a ja już jestem w środku miasta. Ja nie umiem sobie snajpić, ja się zawsze pcham. No, bardzo fajnie, tutaj już naprawdę sporo tych fragów narobiłem. Proszę mnie nie bić w komentarzach, że spawn campie. Zapomniałem się, dobra, okej. Proszę mi przebaczyć. Ale naprawdę tak mi się przyjemnie tam stało. Ja lubię po prostu patrzeć, jak się coś ode mnie odbija. Nawet mam większą satysfakcję, jak coś odbije, niż jak coś mnie... Jak coś odbije, niż jak coś zabije. O. Mam takie wow, fajnie odbiłem. No i co ty mi możesz teraz zrobić tym swoim 8-8? No ale nie przebiłem. Tutaj teraz tej panterki. Tutaj jeszcze Tiger Porschego, ten premium. Ten, co ma 200 mm pancerza na przedniej płycie.
A propos tygrysów, to ostatnio bardzo często, może osłabili, nie wiem, ale bardzo często się przebijam przez jarzmo ich działa. Kiedyś tam się w ogóle nie dało wstrzelić, albo jak się dało, to naprawdę dużo peny trzeba było mieć, a teraz z łatwością się normalnie wstrzeliwuje w wizjer. Teraz ci mnie objeżdżają, trochę taka kupa w gaciach, ale mam nadzieję, że nikt mi chociaż działa nie zniszczy, bo ja tylko liczyłem na to działo, nie? Ja zniszczyłem temu Tigerowi działo, żeby miał go z głowy. Pantera, zbiornik paliwa. Stwierdziłem, dobra, gaszę się. Ona chyba nie miała nawet zamka działa albo obrotu i teraz nie pamiętam. No, nie miała obrotu. Dobrze, że we mnie nawalają z KM-u, więcej punktów mi się dzięki temu robi. Jeszcze nie wiedziałem, że mogę niuka zrzucić, nie zwracam na to za bardzo uwagi. Jarzmo działa. Tutaj w Panterze. Ciul w Tigera Porszego. Jep, nie ma. Pozbyłem się jednego. Tutaj ta Pantera próbowała mnie wyszarżować. Mądrze, ale głupio jednocześnie. Zapomniała chyba, że nie jest na tyle mobilna, żeby się po prostu przeze mnie przepchać. Tutaj we mnie ten Wirbelwind? Chyba nie, to jest coś chyba innego. To jest chyba Ostwind 2, jak się nie mylę. Bo poznaję po dźwięku. No, ale nabijał mi punkty, więc bardzo fajnie. Tutaj jeszcze się naprawiałem jak coś, dlatego nie strzelałem. Ale już słyszę Tigera z mojej prawej. No i właśnie silnik mi się naprawił. Fajnie. Tutaj do mnie kolejne czołgi strzelają. Tamten Tiger oczywiście jak typowy German main. 500 smoków, jeszcze zobaczycie zaraz kolejne wyrzuci. No ale ja was już tutaj może zostawię, ale oglądajcie do końca, nie zawiedziecie się. Miłego, naprawdę. Dzięki za oglądanie.
Make it look like an accident and expect me to run round and round. But will I? Are you saying it's destiny testing me till I go down and down, down and down? This will end, don't know when, don't know. When skies have fallen down And I still could stand my ground. Oh, fate, you tried me and failed, but I know how sharp's your blade. We will play once again, engage in dancing on the edge.